Witajcie, moi kochani, w kolejnym materiale. Dzięki uprzejmości sklepu proline.pl, za co im oczywiście bardzo chciałem serdecznie podziękować, chciałbym Wam dzisiaj pokazać chłodzenie CPU. Jest to Noctua NH-D15 chromax Black. Przejdźmy do szybkiego unboxingu w celu poznania całej zawartości opakowania, przy czym porozmawiamy sobie troszeczkę o technikaliach. Zapraszam do oglądania. Szybka zmiana perspektywy i bierzemy się za unboxing. Już po samej wielkości pudełka sądzę, że mamy tutaj do czynienia z czymś naprawdę ogromnym, że to będzie konkretna konstrukcja. Na pierwszy ogień mamy pudełko z naszymi częściami montażowymi. Sprawdźmy, co jest w środku. Mamy trzy instrukcje dla socketów Intela z rodziny LGA 2000, dla socketów z rodziny AMD AM oraz dla socketów z rodziny Intel LGA 1150. Mamy tutaj mocowania samego radiatora, jak i również backplate do zamontowania na socketach z rodziny Intel LGA 1150. Mamy tutaj również kolejne mocowania radiatora oraz dwa woreczki podkładek, dystansów i śrubeczek. W kolejnym woreczku mamy zapinki do dodatkowego wentylatora, o którym powiem za chwilkę. Mamy tutaj splitter, aby móc podłączyć dwa wentylatory do jednego czteropinowego gniazda PWM na naszej płycie głównej. Mamy dwa ograniczniki prędkości dla naszych wentylatorów. Mamy metalową naklejkę Noctua oraz bardzo wydajną pastę termoprzewodzącą Noctua NTH1. Odkrywamy piankę, taka dość miękka. I mamy nasze kolejne dwa pudełka. Wyjmijmy to mniejsze. Mamy tutaj oczywiście wentylator nf-a15 hs-pwm. I przejdźmy do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli całego naszego samego chłodzenia. Odkładamy pudełko na bok i powoli otwieramy warstwa po warstwie, jak cebulkę.
I naszym oczom ukazuje się cała konstrukcja. W kolorze matowo-czarnym. Bardzo konkretne dwuwieżowe chłodzenie dla naszego procesora. Jak będzie z wydajnością, to się przekonamy za chwilkę w ramach testów. Mały unboxing mamy już za sobą, tak więc przejdźmy sobie dalej i porozmawiajmy troszkę o technikaliach. Mamy do dyspozycji dwa wentylatory 150 mm. Tak, dobrze słyszycie, Noctua w tej konstrukcji zastosowała dwa 150 mm wentylatory, które kręcą się z wartością maksymalnie 1500 obrotów na minutę. Tą wartość możemy dodatkowo zmniejszyć do około 1200 poprzez takie dwa ograniczniki prędkości, które mamy również w zestawie. Sam dodatkowy wentylator możemy zamontować na jednej albo na drugiej wieży poprzez dołączone dwie dodatkowe zapinki. Jeżeli chodzi o sam radiator, to jest konstrukcja dwuwieżowa, tak jak już wspomniałem. Mamy zamontowany na jednej wieży już stokowo wentylator 150 mm. Przez obydwie wieże przechodzi 6 heatpipe'ów, które dodatkowo pomagają w rozpraszaniu naszego ciepła, w odbieraniu z podstawy. Sama podstawa zaś jest niklowana, co jest na pewno bardzo dużym plusem. Dodatkowo pomaga to jeszcze w odbieraniu ciepła z procesora. Tak więc to jest niewątpliwy atut tej konstrukcji. Samo chłodzenie jest dość masywne, a jego wymiary to oczywiście 165 na 150 na 161 mm. Technikalia pokrótce zostały omówione zarówno dla wentylatorów, jak i radiatorka. Tak więc przechodzimy teraz do testów, a później do krótkiego podsumowania. Komputer już jest złożony i jak widzimy, chłodzenie jest na tyle duże, a zarazem na tyle małe, że nie koliduje z pierwszym slotem PCI Express, przez co nie wadzi o backplate naszej karty graficznej. Panowie, panie, bierzemy się za testy, wszystko jest zmontowane, programy są uruchomione, na razie monitorujemy temperatury, które są w tle. Jak widać, znaczy w sumie widać, jak słychać, samo chłodzenie jest bardzo cichutkie i większość hałasu generuje mój zasilacz niż te wentylatory, które są zamontowane w obudowie i na chłodzeniu. Tak więc naprawdę kultura pracy jak najbardziej na plus dla Noctuy.
Ja już jestem po testach, wyniki których zaraz zobaczycie w formie wykresu. Pomiar temperatur przeprowadziłem zarówno dla radiatora z zamontowanym jednym wentylatorem oraz dwoma, by sprawdzić, jak dołożenie drugiego dodatkowego śmigła wpłynie na obniżenie temperatur. Aby test był bardziej kompletny, do wyżej wymienionej konfiguracji dołożyłem jeszcze wentylatory wewnątrz obudowy kręcące się z maksymalną liczbą obrotów wynoszącą 1500 RPM. Oczywiście procesor, którego za zadanie miała schłodzenie Noctua, to AMD Ryzen 5 2600 zboostowany do 3,6 GHz. Wyniki temperaturowe wyglądają w następujący sposób. Dla komputera w spoczynku temperatura procesora wynosi 28 stopni. Pod pełnym obciążeniem CPU dobija temperatura do 51 stopni, natomiast kiedy puścimy wentylatory wewnątrz obudowy na pełne obroty, ta temperatura schodzi do 48,25 stopnia Celsjusza. Dla konfiguracji z dwoma wentylatorami na radiatorze ta temperatura wygląda w następujący sposób. W spoczynku jest to 26 stopni, pod pełnym obciążeniem 48,75 stopnia Celsjusza oraz pod pełnym obciążeniem plus dodatkowo jeszcze wentylatory wewnątrz obudowy puszczone na 100% wynosi to już 46,5 stopnia Celsjusza. Słowem podsumowania, jestem mega zaskoczony oraz zadowolony z wyników, które uzyskałem na tym chłodzeniu. Oczywiście temperatury będą różniły się w zależności od zastosowanej obudowy, w której mamy zamknięte wszystkie podzespoły. Również i kultura pracy zasługuje tutaj na wielką pochwałę, ponieważ pod obciążeniem, jak i w spoczynku wentylatory zastosowane w tym chłodzeniu nie będą tak hałaśliwe i nieprzyjemne jak inne konstrukcje. Marka Noctua od zawsze słynęła z wysokiej wydajności, czego przykładem może być dzisiejszy test. Za tą wydajnością oczywiście idzie wysoka cena, która plasuje się na poziomie średniej klasy AIO. Na korzyść tego pierwszego przemawia oczywiście wysoka wydajność oraz bardzo wysoka kultura pracy, czego nie można powiedzieć o większości AIO w tej cenie. Tym akcentem zakończmy podsumowanie testu. Jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany kupnem chłodzenia Noctua NH-D15 chromax Black, to oczywiście stosowny link do sklepu zostawiam w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o pozostawieniu łapki w górę, dodajcie jakiś swój komentarz pod spodem oraz oczywiście, co najważniejsze, zasubskrybujcie ten kanał. Ja Wam serdecznie dziękuję za dobrnięcie do końca, za obejrzenie tego materiału oraz mam nadzieję, że spotkamy się w następnych materiałach. Do zobaczenia, cześć!